Pam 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 Placidas. Nam pa dam pa dam pam rytm banci. Nam nam pa dam pa dam pa dam pa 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 pam. Nam pa dam pa dam pa dam pa dam pam. Pa pam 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 pam. Pam pam pa pam pam pa dam pa dam pa dam pa dam pam proprio morci. Pa dam pa dam pam pa pam pam pa da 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 da. Taką operową hymn ma Brazylia. Konstytucja Federalnej Republiki Brazylii z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego ósmego roku. I teraz sobie patrzymy, co tu jest napisane. Jest to bardzo dziwny kraj i tak dalej. Więc jest y, Brazylia, która nam się kojarzy jako kraj Blacksów, tak naprawdę jest krajem, największym krajem białym na świecie. Bo Meksyk jest głównie metysiawo, metysiowaty, Hindusi są y, mieszaniną Ariów i Drawidów y, i y, Amerykanie są największym krajem białym na świecie i zaraz potem Brazylia, bo z dwustu milionów Brazylijczyków ponad y, połowa to są y, biali, a reszta to głównie metysi. A czarnych jest bardzo mało, około sześć procent. No i tak, i teraz tak, Brazylia była w dwa tysiące pierwszym roku jedenastą potęgą gospodarczą świata. To nie jest taki tak dobrze jak na rozmiary tego kraju. W dziewięćdziesiątym czwartym roku kraj miał pięć walut, na przykład od, od osiemdziesiątego szóstego do dziewięćdziesiątego czwartego kraj miał pięć walut. Cruzeiro, Cruzado, Nowe Cruzado, Cruzeiro, a w końcu Real. Także Real, bo wreszcie jakąś realną wartość miał. <laughs> Także jest dosyć ciekawe. Brazylia jest krajem wyjątkowej nierówności społecznej. Niektóre prowincje są dosyć zamożne, inne są bitne jak mysz kościelna. No i pro-, produkt krajowy brutto się tu strasznie różni od, od prowincji do, do prowincji. No i jest ponad, jest prawie piętnaście procent analfabetów. Zarys konstytucjonalizmu, no i to proszę bardzo. W tysiąc osiemset siódmym roku wojska francuskie weszły do Portugalii i e, więc król w następnym roku uciekł do Brazylii. No i tam mm, sobie był, i, ale potem wybuchła rewolucja liberalna w Portugalii w tysiąc osiemset dwudziestym powiedziano: królek, wracaj. João szósty wrócił do Lisboi, uprzednio mianował regentem Brazylii swojego syna Pedro. No i ten Pedro w tysiąc osiemset dwudziestym drugim chlupał se po rzece i, i, chlupał sobie po rzece Ipiranga i wydał słynny okrzyk daru ryja, że niepodległość albo śmierć. Independencia Morci, morci. Ten dzień uważany jest za datę proklamowania, ten, ten, to darcie ryja przez cesarza. Później, zaraz potem się zrobił cesarzem <laughs> Brazylii. To brzmi strasznie śmieszne. Dobra. W tysiąc osiemset dwudziestym czwartym zrobi-, zmachnięto konstytucję Brazylii pierwszą i co ciekawe, głosować mogli także analfabeci. To bardzo dobrze, bo by prawie nikogo nie było do głosowania. Ale pamiętamy na przykład z konstytucji Portugalii, że w Portugalii była przynajmniej jedna, gdzie nie wolno było analfabetom głosować. No i tutaj było to, żeby była ta władza cesarza i ona też, tak jak w Portugalii, od Benjamina Constant, francuskiego liberalnego myśliciela, żeby król miał władzę moderacyjną i był, rozsądzał spory między władzami. Państwo brazylijskie było scentralizowane, dopiero akt dodatkowy z tysiąc osiemset trzydziestego czwartego zaczął komidować tam, że jakieś zgromadzenia prowincjonalne robić. W tysiąc osiemset osiemdziesiątym ósmym roku zniesiono niewolnictwo i zaraz jak zniesiono niewolnictwo, to oligarchowie kawowi i inni oligarchowie stwierdzili, że nie ma już esklawoż, to po co nam monarchiosz? I obalili cesarza i spiskowcy zmusili premierasza do dymisji. Cesarza nie było, nowy kongres uchwalił konstytucję, promulgowano w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym pierwszym roku. System prezydencki, sądowa kontrola konstytucjonalność, państwo się nazwało na wzór, wiadomo, Republiki Stanów Zjednoczonych Brazylii. Kongres miał, gdyby żaden tam kandydat, tam, naród w wyborach bezpośrednich, kongres... Dobra, kadencja senatorów trwała dziesięć lat, co trzy lata odnawiane było jedna trzecia izby. To typowe amerykańskie znowu, typowa Ameryka. Konstytucja z tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego pierwszego podawała, nie gwarantowała żadnych praw socjalnych jeszcze. Ustawa zasadnicza pozbawiała, co ciekawe, praw wyborczych analfabetów, tak? Tylko, czyli inaczej niż ta z początku wieku. Tutaj analfabeci nie mogli głosować. Takie jaja. No i oczywiście baby też nie mogły głosować. Tutaj jest sojusz kawki z mleczkiem, czyli um, politycy kawowi ze São Paulo i e, ci mlekowi z Minas Gerais. E, a to chyba są, to chyba bardziej kopalnie, a nie mleko, no ale nazwano ich polityka kawy z mlekiem. No i oni się tutaj dominowali aż do tysiąc dziewięćset trzydziestego roku, ale w tysiąc dziewięćset trzydziestym roku znowu wojsko, tak jak w Portugalii, tak bardziej lewicowo działało i Getulio Vargas został szefem rządu tymczasowego. No i ten Vargas, Alianza Liberal, Alianza Liberal, Sojuszu Liberalnego, on został tutaj tym szefem, a potem Vargas w ogóle z zachęcą wojska w ogóle się zrobił dyktatorem, a co tam? Po raz pierwszy przepchnął kobiety do głosowania, żeby na niego zagłosowały pewnie, a potem, no i tutaj troszkę się tam zastanawiał, bo, bo, bo się bał, czy zachowa tą władzę, więc promulgował w tysiąc dziewięćset trzydziestym siódmym roku konstytucję nową, którą przygotował Francisco Campos. Z uwagi na pewne podobieństwa do polskiej konstytucji kwietniowej z tysiąc dziewięćset trzydziestego piątego roku, brazylijska ustawa zasadnicza z tysiąc dziewięćset trzydziestego siódmego roku bywa nazywana polską. Specjalne kolegium elektorskie wybierał kandydata na prezydenta, co ciekawe, czy prezydent był pośrednio wybierany i tak dalej, i tam, i tak dalej. pięćdziesięciu członków wybranych przez Radę Gospodarki Narodowej, yy, przykład kolegium, to jest dziwne, nie? Że Rada Gospodarki Narodowej, a potem obie izby papałam mieli to pozostałe pięćdziesiąt, czyli tak, takie dziwne kolegium elektorskie. stu faciorów, chyba kobiet też, nie wiem, stu gości, znaczy sto osób, połowa to ta Rada <laughs> Ekonomiczna wybierała tych elektorów, a połowa Izby Parlamentu. Trochę dziwne. Czyli widać było, że to była taka planówka zewnętrzna, prawda, i tak dalej. No i tutaj znowu on się bał, że Vargas stwierdził, że chyba, chyba będzie problem i zrobił Estado Novo i zaczął nawet tam trochę cenzurować, trochę tam torturować, a on się napugał po czterdziestym piątym i, i zrobił, stwierdził, nie będzie kandydować w wyborach prezydenckich i promował generała Eurico Dutra, ale stwierdzono, nie, facet, ty już się tam coś tam i znowu ta lewacka armia go, ta sama, co go wcześniej wywaliła, to teraz go wywaliła, to go teraz wywaliła. W czterdziestym szóstym znowu zaczęto nową konstytucję, szybko ciachnięto nową konstytucję i znowu nazwano, że już nie Estado Novo, ale znowu Stany Zjednoczone Brazylii, tak jak poprzednio, tak jak w latach trzydziestych ostatnio było. No i kadencja deputowanych trwała tam cztery lata, wymieniano izbę raz jedną trzecią, raz dwie trzecie, czyli tak jak w Stanach. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym pierwszym roku kongres walczył z nowym lewicowym prezydentem Goulartem, Goulartem chyba, uchwalił poprawkę konstytucji, która wprowadziła parlamentarny coś tam, ale ten Goulart jednak e, e, zrobił tak, że zrobił referendum i przywrócono system prezydencki. Armia brazylijska e, przed sześćdziesiątym czwartym wielokrotnie ingerowała, ale potem oddawała władzę cywilom. Natomiast teraz w sześćdziesiątym czwartym, gdzie wsparli tego um, Gdzie, gdzie zaniepokojeni tym lewicowością tego Goularta armia tym razem zaatakowała w prawo jakby. No i zrobiła tutaj, żeby były, żeby była jakaś podkładka, to że niby nadal nie ma dyktatury, tylko jest nadal wszystko cacy, to zrobiono kolejną konstytucję, rozszerzono władzę prezydenta, żeby wszystko było okej. No i tam, tam trochę bito, trochę łamano paznokietki. Złagodzono nieco represję w połowie lat siedemdziesiątych. Koniunktura zaczęła się wtedy walić, więc musieli trochę tam i tak dalej. No i tutaj poprawkę konstytucyjną walnięto w osiemdziesiątym piątym roku, już taką bardziej luzik. A potem tam zgromadzenie zaczęło dwa lata później pracować, no i konstytucja ta, co ją mamy, no to jest z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego ósmego. Jest strasznie dużo gadania o tym, co robi rząd ekonomicznego w porównaniu z europejskimi konstytucjami. Jest strasznie długa i strasznie nudna ta konferencja. I bardzo szeroki zakres regulacji konstytucyjnej, jeżeli chodzi o właśnie te sprawy gospodarki, modernizacji kraju. Co ciekawe, w ostatnich latach nie przeszkodziło to Luli de Silva i Dilmie Rousseff, długoletnim prezydentom, całe lata fałszować dane ekonomiczne i które doprowadziło, co doprowadziło później do wkurwienia wielkości, wielu ludzi i wybrania, wybrania tego straszliwego Jaira Bolsonaro. Konstytucja z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego ósmego roku wprowadziła habeas data, czyli że człowiek ma dostęp do informacji dotyczącej tej osoby. Ona była inicjatywa ludowa, one takie elementy referendowe troszeczkę, ale nie za bardzo. Nowa rzecz. Konstytucja brazylijska przyznała prezydentowi szerokie kompetencje prawodawcze. Prezydent ponosi odpowiedzialność za naruszenie konstytucji. Inaczej niż w polskim systemie prawnym. Na przykład konstytucja przewiduje wydanie ustawy, która określi bliżej czyny naruszające konstytucję, tak zwane crimes de responsabilidade. I prezydenta wtedy będzie sądził Senat. No dobrze, preambuła. My, przedstawiciele ludu brazylijskiego, zebrani w Narodowym Zgromadzeniu Constitucional, aby ustanowić państwo demokratao, którego celem jest zapewnienie demokracji, prawo, socjalność, indywidualność, wolność, bezpieczeństwo, dobrobytu, rozwoju, równość i sprawiedliwość. Jako wiadomo. Federacyjna Republika Brazylii w stosunkach międzynarodowych kieruje się zasadą niepodległości narodowej, prymatu praw człowieka, samostanowienia narodów, nieinterwencji, równości między państwami i inne lewactwa. Mężczyźni i kobiety mają równe prawa i obowiązki, wyrażanie opinii jest wolne, wolność zrzeszeń o celach legalnych i całkowita, tylko nie mogą być paramilitarne, bo się boją, że zahuntują rząd. Drobna własność wiejska nie może być przedmiotem zajęcia w celu wyegzekwowania długów wynikających, czyli żeby nie zabrać mu za długi tego, co dawniej robili oligarchowie, bo zdechnie z głodu i już w ogóle nie, nie się nie spłaci, nie?
Gwarantuje się prawo e, dziedziczenia, gwarantuje się kilka lat e, twórcom wynalazków. To jest na, na modłę amerykańską, ale Amerykanie tego w konstytucji nie piszą, tylko w dodatkowych ak- aktach. Czyli po prostu prawo patentowe jest wyraźnie podkreślone. Z działalności grupy zbrojnych, jakichś dziwnych stanowi przestępstwo. Zapewnia się wydanie mandado de segurança, segurança w celach ochrony praw bezpośrednich niechronionych przez habeas corpus lub habeas data. Także jest dużo tutaj. Jest troszkę common sensu, takiego socjalizmu, ale normalnego, nie takiego z nadmiernymi ambicjami, tylko takiego na miarę naszych możliwości, jak to się mówi. Stosunek pracy chroniony jest przed zwolnieniem arbitralnym lub bez słusznej przyczyny na zasadach określonych w ustawie uzupełniającej. Zasiłek dla bezrobotnych w przypadku niezawinionego bezrobocia, fundusz gwarancyjny okresu zatrudnienia, płaca minimalna ustalona ustawowo, zakaz zmniejszania płac z wyjątkiem przypadków przewidzianych w zbiorowych umowach lub układach pracy, trzynaste wynagrodzenie obliczane na podstawie. Także ochrona pracy jest, ale taka bardziej konkretna, bez, bez tutaj wielkiego fapania. Wiadomo, że taki biedny kraj musi trochę, e, musi trochę o urlopie macierzyńskim i tak dalej. I są też takie w miarę zdroworozsądkowe zapisy. Kto ma obywatelstwo? Urodzeni za granicą z ojca Brazylijczyka lub matki Brazylijki. Także dosyć łatwo jest. I cudzoziemcy bez względu na posiadanie obywatelstwa, którzy już piętnaście lat są w Brazylii. Czyli Brazylia chce być krajem imigrantów nadal. I chce się powiększać. No i się powiększa. Język portugalski oficjalnym językiem, nie ma żadnego gadania o tam szacunku dla jakichś tam entów albo innych e, mordorów. Dla Brazylijczyków z urodzenia zastrzeżone są stanowiska tam prezydenta, sędziego Najwyższego Sądu i tak dalej. Partie polityczne zapewnia się im autonomię w określaniu ich struktury wewnętrznej, czy mogą być różne, nie muszą być demokratyczne do bólu, mogą być wodzowskie. Artykuł dwudziesty w, w Portugalii muszą być demokratyczne do bólu. Artykuł dwudziesty. Mienie Unii stanowią jeziora, dobra tam fortyfikacje, też do obrony granic, potencjał energii wodnej, zasoby mineralne, to wszystko do państwa należy. Unia, czyli ta federacja, zap-, y, y, oczywiście obrona, wypowiadanie wojny, stan oblężenia, stan obrony, emisja pieniądza, transport wszelki właściwie, no oczywiście wieloprowincjonalny, międzyprowincjonalny, do kompetencji też prawo cywilne, wywłaszczenie, rekwizycje, poczta, konsorcja, konsumeria, loteria, emigracja, emigracja, ruch drogowy, złoża, kopalnie. No, inne rzeczy to już są wspólne. Na przykład lasy, faunę i florę chronią sobie wspólnie. Tak chronią, że ciągle wycinają to, te lasy.
Zawsze tak samo wycinają, ale teraz jak rządzi ten straszliwy, prawicowy, straszliwy Bolsonaro, to wszystkie C N N-y pieją, że bardziej wycinają, chociaż nie wycinają bardziej tych dziewiczych lasów. No dobra. Gminy to nuda. Na szczęście nie mają takiej dużej władzy gmin. Unia nie interweniuje w sprawy Stanów, no chyba że utrzymanie integralności narodowej, czyli krótko mówiąc, jakby Amazon